Bracia Maugliego. Już kania chill krzykiem noc ogłasza, I nietopesz mank wylatuje na łowy. Spędzono już bydło do zagród i chat, bo noc aż do świtu jest nasza. Niech zabłysną szpony, kły i pazury, Tych, co w mroku połup się skradają. Prężcie grzbiety Dobrych łowów wszystkim Którzy praw dżungli przestrzegają Pieśń nocnych łowców Nad nagrzanymi słońcem wzgórzami Seoni Zapadł już mrok Gdy o siódmej wieczorem Ojciec Wilk obudził się po całodziennej drzemce Podrapał się, ziewnął i wyciągnął po kolei wszystkie cztery łapy, aby pozbyć się resztek snu, czających się jeszcze w koniuszkach pazurów. Obok niego leżała matka wilczyca, osłaniając wielkim szarym nosem czwórkę wiercących się i popiskujących szczeniąt, a przez otwór pieczary, służącej wilczej rodzinie za legowisko, zaglądał księżyc zawarczał cicho ojciec wilk. Czas znowu wyruszyć na I Już miał wyskoczyć z pieczary, gdy jakiś mały cień z puszystym ogonem przesunął się przez próg i zajęczał. Niech ci szczęście sprzyja, wodzu wilków, niech szczęście nigdy nie opuszcza twoich szlachetnych dzieci, niech im wyrosną mocne białe kły i niech nigdy nie zapominają o tych, którzy cierpią głód. Był to szakal tabaki, pożerać resztek. Wilki indyjskie pogardzają tabakim, uważając go za tchórza, szkodnika i plotkarza, który żywi się szmatami i kawałkami skór wygrzebanymi z wiejskich śmietnisk. Ale czują też przed nim lęk, bo tabaki łatwiej niż inne zwierzęta wpada w szał, a wówczas zapomina o swoim tchórzostwie i biega po dżungli, kąsając każdego, kogo napotka. Nawet tygrys umyka wtedy przed małym tabakiem i szuka przed nim kryjówki, bo szaleństwo jest najbardziej odrażającym stanem, jaki może owładnąć dzikim stworzeniem. My chorobę tę nazywamy wścieklizną, ale mieszkańcy dżungli zwołują deuani, czyli szałem i uciekają przed nią, gdzie pieprz rośnie. A no więc wyjdź! Warknął ojciec wilki. I sam się przekonaj, że nie ma tu nic do jedzenia. Może dla wilka nie ma, odparł tabaki, ale dla takiej marnej istoty jak ja nawet sucha kość jest prawdziwą ucztą. My, plemię Jidar-Lok, nigdy nie grymasimy i nie wybrzyzamy. I powlókł się w głąb jaskini, gdzie znalazł kość antylopy z odrobiną mięsa, którą z lubością schrupał. Mhm. Wielki dzięki za tak smakowity kąsek, rzekł, oblizując wargi. Jakże piękne są twoje szlachetne dzieci! Jak wielkie mają oczy! A takie jeszcze młodziutkie! No, ale przecież powinienem pamiętać, że królewskie dzieci są dojrzałe już od samych narodzin. Oczywiście Tabaki dobrze wiedział, że nic nie przynosi większego pecha od wychwalania cudzych dzieci w ich obecności, więc z zadowoleniem patrzył na krzywe miny matki wilczycy i ojca wilka. Przez chwilę siedział nieruchomo, radując się wyrządzoną przez siebie krzywdą, a potem rzekł ze złośliwym uśmieszkiem. Wielki Shirhan zmienił swoje tereny łowieckie. Przez najbliższy miesiąc będzie polował wśród naszych wzgórz, sam mi to powiedział. Shirhan był tygrysem, który mieszkał nad rzeką Wainganga jakieś 20 mil od wzgórz Seoni. Nie ma prawa! warknął ze złością ojciec wilk. Zgodnie z prawem dżungli nie wolno mu zmieniać siedziby bez stosownego ostrzeżenia. Wypłoszy nam tu całą zwierzynę w promieniu dziesięciu mil, a ja... ja muszę teraz polować za dwoje. Jego matka nie na darmo nazwała go kuternogą, powiedziała spokojnie matka wilczyca. Jest kulawy od urodzenia. Nic dziwnego, że poluje tylko na bydło. Wieśniacy z Waingangi mają go już dosyć, więc wszęzł się tutaj, żeby rozjuszyć naszych wieśniaków. Zaczną przeczesywać dżunglę, a potem podpalą trawy. Ten bydłożerca znajdzie sobie inne tereny łowieckie, ale my i nasze dzieci będziemy musieli stąd uciekać, o tak! Powinniśmy mu być wdzięczni! Mam mu donieść o waszej wdzięczności? Zapytał tabaki. Wynucha, barknął ojciec Wilk. Zabieraj się stąd i poluj ze swoim panem. Dość już szkód narobiłeś jak na jedną noc. Odchodzę, zaskowyczał skwapliwie tabaki. Słyszycie, sirchan już jest tam, w dole, w zaroślach! Mogłem wam nie przynosić tej nowiny. Ojciec wilk nadstawił uszu. Gdzieś z dołu, z natleśnego strumienia, dobiegło oschłe, gniewne, chrapliwe pomiałkiwanie tygrysa, który jeszcze nic nie złowił i nie dba o to, że wie już o tym cała dżungla. Głupiec rzekł ojciec wilk. Zaczynać nocne łowy od takiego hałasu. Czy on myśli, że nasze antylopy są tak potulne i ospałe, jak jego bawoły z nad Sza! Nie na bawoły i nie na antylopy poluje tej nocy, odezwała się matka wilczyca. On poluje na człowieka! Miałczenie przyszło w głuchy pomruk, który zdawał się dochodzić ze wszystkich stron świata. Jest to odgłos, który budzi trwogę w drwalach i w włóczęgach śpiących pod gołym niebem i nieraz sprawia, że wpadają prosto w paszczę tygrysa, uciekając w panice. Na człowieka, warknął ojciec Wilk obnażając białe kły. Puh! Czyżby już w trawie zabrakło żuków, a w sadzawkach żab, że musi pożerać człowieka i do tego na naszym terenie? Prawo dżungli, które nigdy nie zakazuje niczego bez rozsądnego powodu, zabrania zjadać człowieka. Można go upolować tylko wtedy, kiedy chce się pokazać swoim dzieciom, jak się zabija. Ale musi się to odbywać poza terenami łowieckimi danego stada lub plemienia. Istotny powód, dla którego prawo to obowiązuje, polega na tym, że kiedy się zabije człowieka, wówczas prędzej czy później pojawią się w dżungli setki brunatnych ludzi z gongami, racami i pochodniami. Cierpi na tym wszystko, co w dżungli żyje. Takie jest prawdziwe uzasadnienie owego prawa. Natomiast zwierzęta lubią się przechwalać, że dlatego nie polują na człowieka, bo jest on najsłabszym i najbardziej bezbronnym ze wszystkich żywych stworzeń, więc zabijanie go nie licowałoby z honorem łowcy. Mówią też, a to już jest zgodne z prawdą, że temu kto zjada ludzi. Linieje futro i wypadają zęby. Złowrogi pomruk narastał i nagle zakończył się krótkim, gardłowym rykiem. Tygrys zaatakował. A potem ciszę nocy rozdarł żałosny skowyt. Wprost nie tygrysi. — Shirhan chybił — stwierdziła matka wilczyca. Ale co mu się stało? Ojciec wilk wybiegł z pieczary i nasłuchiwał, jak tygrys pomrukuje i popiskuje gniewnie, miotając się pośród zarośli. Ten głupiec skoczył prosto w ognisko drwali i poparzył sobie łapy. Jest przy nim tabaki. Ktoś włazi na nasze wzgórze, powiedziała matka Wilczyca, nadstawiając ucha. Bądź gotowy. Coś zaszeleściło w zaroślach i ojciec wilk przywarł do ziemi, gotując się do skoku. Gdybyście tam byli, zobaczylibyście najdziwniejszą rzecz pod słońcem. Wilk zatrzymał się w pół skoku. Skoczył, nie wiedząc na co się rzuca, a kiedy zobaczył, usiłował się zatrzymać. W rezultacie dał susa w górę na jakieś 4 do 5 stóp i opadł na ziemię prawie w tym samym miejscu. Człowiek! warknął. Ludzkie szczenie! Zobacz! Przed nim, trzymając się niskiej gałęzi krzewu, stał nagi, brązowy berbeć, który dopiero co nauczył się chodzić. Tak bezbronna i delikatna kruszynka z rozkosznymi dołkami w buzi jeszcze nigdy nie pojawiła się nocą przed wilczą pieczarą. Chłopczyk spojrzał prosto w oczy ojca wilka i roześmiał się. Więc to jest ludzkie szczenie? zapytała matka wilczyca. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałam. Przynieś je tu. Przywykły do przenoszenia własnych szczeniąt, wilk potrafi, jeśli zajdzie taka potrzeba, chwycić w zęby jajko i nie zmiażdżyć skorupki, więc chociaż szczęki ojca wilka zwarły się na karku chłopczyka, nawet nie zadrasną mu skóry, gdy złożył go między szczeniętami. Jaki mały, jaki goluteńki, <grywa> jaki dzielny, powiedziała z czułością matka wilczyca, widząc, jak chłopczyk rozpycha szczenięta, żeby dostać się do jej ciepłego brzucha. Oho, <grywa> zabiera się do sania z innymi, a więc to jest ludzkie szczenie. Sam powiedz, czy był kiedy taki wilk, który mógł się poszczycić tym, że wychował szczenie ludzkie razem ze swoimi. Nieraz o czymś takim słyszałem, ale nie zdarzyło się to nigdy w naszym stadzie i za moich czasów, odrzekł ojciec wilk. Całkiem nieowłosionej, takie bezbronne. Mógłbym je zabić jednym ruchem łapy. Zobacz. Patrzy na nas i wcale się nie boi. Nagle pociemniało, bo otwór pieczary przesłonił kanciasty, osadzone na szerokich barkach łeb Shirchana. Za niego dobiegł jękliwy głos tabakiego. Weszło tu, tu weszło, mój panie. Cóż za zaszczyt? Powitał tygrysa ojciec wilk, ale jego spojrzenie mówiło coś innego. Czego Sirhan tu szuka? Mój zdobyczy, weszło tu ludzkie szczenie! jego rodzice uciekli, oddajcie mnie. Shirhan rzeczywiście wskoczył w ognisko drwali i teraz był wściekły, bo poparzone stopy piekły go okropnie. Ojciec Wilki wiedział jednak, że otwór pieczary jest za wąski, by Shirhan mógł wcisnąć się do środka. Tygrys utkwił w ciasnym wejściu, mając akurat tyle swobody ruchu, co człowiek, który by próbował walczyć w beczce. Jesteśmy wolnym plemieniem, odrzekł ojciec Wilk. Słuchamy rozkazów przywódcy stada, a nie jakiegoś pręgowanego bydłożercy. Ludzkie szczenie do nas należy i możemy je zabić, jeśli nam się zechce. <laughs> Zechcę, nie zechce? A co mi obchodzą twoje zachcianki? Na byka, którego zabiłem, mam tutaj stać z nosem wetkniętym w waszą psią norę? — Mówi do ciebie wielki Sirhan! Ryk tygrysa zadudnił w pieczarze, jak przetaczający się grom. Matka widzica otrząsnęła się ze szczeniąt i skoczyła do przodu, a jej oczy, lśniące w mroku jak dwa zielone księżyce, spojrzały prosto w rozjażone wściekłością ślepia Sirhana. — A odpowiadam ci ja, Raksza! — to ludzkie szczenie do mnie należy, Kuternowo. Jest moje. Nikt go nie zabije. Będzie żyło w naszym stadzie. Będzie biegało po tych wzgórzach z naszym stadem. I będzie ze stadem polowało. I zapamiętaj sobie, wielki łowco nagich szczeniąt, plugawy żabożerco i rybożerco, że w końcu przyjdzie dzień, w którym to ludzkie szczenie zapoluje na ciebie. No teraz zabieraj się stąd. Bo na Sambara, którego zabiłam, ja nie żywię się zdychającym bydłem. Powleczesz się do swojej matki poparzony przez własną głupotę, bydłożerco. Jeszcze bardziej utykając na nogę i zapamiętasz to na całe życie. Precz mi stąd! Ojciec Wilk wytrzeszczył oczy ze zdumienia. Prawie już zapomniał o owych dniach, w których zdobył matkę wilczycę w uczciwej walce z pięcioma innymi wilkami, kiedy pojawiła się w stadzie nie na darmo nazywana rakszą, czyli diablicą. Shirhan mógł śmiało stawić czoła jemu, ojcu wilkowi. Ale nigdy by się nie odważył zadzierać z Matką Wilczycą, bo wiedział, że w obronie swoich dzieci walczyłaby na śmierć i życie. Wycofał się więc z wylotu pieczary, a będąc już na zewnątrz, ryknął Szychaj sobie, burku, na swoim podwórku. Zobaczymy, co o tym chłubieniu ludzkich szczeniąt powie wasze stado. To szczenie do mnie należy i w końcu zapozna się z moimi zębami, a wy pilnujcie swoich krzaczastych ogonów, złodzieje! Matka wilczyca, dysząc, przypadła do swoich szczeniąt, a ojciec wilk rzekł z powagą. Tym razem Shirchanowi udało się powiedzieć kilka słów prawdy. To szczenie! Trzeba będzie pokazać stadu. Wciąż masz zamiar je zatrzymać, matko? Czy mam zamiar? prychnęła matka wilczyca. Przyszło tu na gusienkie, jak palec i wygłodniałe. A jednak wcale się nie bało. Popatrz, już odepchnęło od cycuszka jedno z moich małych. Ten kulawy żyźnik. Na pewno by je zabił i czmychnął stąd aż na brzeg Waingangi. A wówczas tutejsi wieśniacy urządziliby wielką obławę i wytropili wszystkie nasze legowiska, żeby pomścić śmierć swojego małego. Czy mam zamiar go zatrzymać? Oczywiście. Leż sobie spokojnie, żabciu. O mój Małgli, bo nazwę cię mauglim, czyli żabą. Nadejdzie czas, w którym zapolujesz na sirhana, jak on dziś polował na ciebie. Ale co na to powie stado? Prawo dżungli bardzo wyraźnie stanowi, że po założeniu rodziny każdy wilk może opuścić stado, do którego należy. Ale kiedy jego wilczęta podrosną na tyle, by utrzymać się na własnych nogach, musi je przyprowadzić na zgromadzenie stada, które zbiera się zwykle raz w miesiącu przy pełni księżyca, żeby inne wilki mogły się z nimi zapoznać. Po tych oględzinach młode wilczki mogą sobie swobodnie hasać po dżungli, a dopóki nie upolują swojej pierwszej antylopy. Żadnemu dorosłemu członkowi stada nie wolno ich tknąć. Prawo dżungli nie przewiduje tu żadnego usprawiedliwienia. Karą za zabicie młodego wilczka jest zawsze śmierć. Nie trzeba długo myśleć, aby uznać, że tak być musi. Ojciec wilk poczekał do czasu, gdy jego szczenięta potrafiły już jako tak obiegać, i w noc zgromadzenia stada przyprowadził je z matką wilczycą na skałę narad. Wierzchołek wzgórza pokryty rumowiskiem głazów, gdzie mogła się ukryć nawet setka wilków. A Wielki, szary wilk samotnik, który przewodził stadu dzięki swojej sile i przebiegłości, rozciągnął się na najwyższym głazie, a pod nim zasiadło w półkolu co najmniej czterdzieści wilków różnej maści, od weteranów o borsuczej barwie, potrafiących powalić byczka w pojedynkę, po młode, czarne trzylatki w którym się wydawało, że i one to potrafią. A Kela przewodził stadu już od roku. Za młodych lat dwukrotnie wpadł w sidła, raz stłuczono go kijami i pozostawiono w dżungli, sądząc, że zdechł. Więc dobrze znał chytre sztuczki i obyczaje ludzi.